Cześć, w tym filmie pokażę Wam, jak zrobiłem gadżet do Retro PC-ta. Programowalny wyświetlacz częstotliwości taktowania procesora na zmianę z aktualnym czasem. Do tego celu wykorzystałem Arduino Pro Mini. No i wiem, co sobie pomyślicie. Pewnie znacie ten mem. Widzę, że jesteś dumny ze swojego projektu, ale może wyjaśnisz z czego? Z tego, że Arduino użyłeś w swoim projekcie? Przerost formy nad treścią, ale przed kolegami będziesz szpanował, jakiego to ty specjalnie z mojej litery. Może byś lepiej wykorzystał Arduino. Nie. <laughs> Część humorystyczna za nami. Teraz zajmiemy się tym, co jest nam potrzebne, żeby coś takiego w ogóle zbudować. Okazuje się, że na rynku mamy potrzebne moduły Arduino, żeby dość łatwo uzyskać pożądany efekt. Ja wybrałem moduł TM1637 wyświetlacza LED w klasycznym kolorze zielonym. Dzięki temu mamy dużą łatwość programowania w Arduino, wystarczy pobrać odpowiednią bibliotekę. Do tego dorzuciłem moduł zegara RTC DS1307 na I2C do odmierzania czasu i uwaga zapisu danych, czyli zadania częstotliwości. I tu ponownie jest biblioteka, z której skorzystamy. Potrzebowałem też jakiejś taniej plastikowej obudowy na slot 3,5 cala i tu wybrałem jakiś czytnik kart, który posłużył za dawcę obudowy. Tylko została mi płyta czytnika kart. Ja, wyrzuć to. A to wszystko napędza klon Arduino Pro Mini z układem Atmega 328PB na napięcie 5 V. Napisałem prosty program na Arduino Uno, żeby przetestować wyświetlacz. Przez to, że użyliśmy modułów dedykowanych Arduino, można znacznie ograniczyć ilość połączeń i potrzebnych układów. 5 różnokolorowych przycisków zajmuje jednak 5 portów. Przyciski są wyprowadzone poza obudowę, o czym później powiem więcej. Dodatkowo zamontowałem na płytce proste gniazdo IDC 10-pinowe do szybkiego programowania poprzez USB ASP. Wpinamy taśmę w gniazdo i programujemy. Dla mnie super. Mając w głowie schemat, poskładałem moduły w całość, łącząc je przewodami. Wyświetlacz poszedł na przód razem z gniazdem Goldpin pod panel z przyciskami. Może i nie wygląda to najlepiej, ale przynajmniej jako tako. Przedni panel zrobiłem standardowo jak zawsze, czyli najpierw folia do laminowania papieru A4, Na nią warstwa folii przyciemniającej. Z drugiej strony też folia przyciemniająca, ale musiałem wyciąć okienko na wyświetlacz. Inaczej było zbyt ciemno. Tak zrobiony panel przedni przykleiłem na taśmę dwustronną do obudowy. Trzeba przyznać, że ten gadżet już wygląda całkiem ładnie. Postanowiłem zrobić w osobnej obudowie moduł sterujący, czyli przyciski do sterowania naszym modułem głównym. Zakupiłem do tego zestaw okrągłych przycisków w 5 kolorach i obudowę Z75. Po założeniu plastikowych przycisków na mikroswitche okazało się, że w takim ustawieniu na płytce po wciśnięciu jeden blokuje drugiego. Dlatego musiałem je nieco podpiłować po bokach. Otwory w obudowie wykonałem mini szlifierką z walcowym frezem. Sześciożyłowy przewód YTDY 6x5 przeprowadziłem z obudowy i połączyłem z wtykami BLT męskimi. Całość zalałem zdecydowanie zbyt dużą ilością kleju na gorąco, a same przyciski sprawdziłem jeszcze na koniec multimetrem, no tak dla pewności. W tym projekcie postanowiłem skorzystać z PlatformIO, czyli tam nakładki do Visual Studio Code, ale nie będę wchodził w szczegóły, tylko pokażę od razu, jakie ustawienia zrobiłem dla moich płytek, czyli dla Arduino Uno i dla Atmegi 328PB, czyli Promini Arduino. Teraz o co tu chodzi? Domyślnie programujemy Arduino Uno, tak ustawiłem. Oczywiście to można później zmienić, można ustawić, żeby domyślnie było to Promini, ale do testów ja chciałem, żeby było domyślne Uno. Tutaj to się samo właściwie wygenerowało. Tu są moje biblioteki, a tu jest ustawienie do Promini. I tu jest ważne właśnie, żeby ta płytka była taka, jak układ właśnie zastosowany w Promini. U mnie to było właśnie 328PB. Domyślnie to pokazywało coś innego, ale to trzeba było tak ustawić właśnie. Dużo to jest napisane na tej stronie docs PlatformIO, właśnie tej projekt conf. Tam można spojrzeć, jak to dokładnie zrobić, ale już tutaj pokazuję, jak to ja zrobiłem. I to działa, wrzucanie przez USB ASP.
Nie ma problemu z tym. Samo wykrywa port, samo wykrywa, że jest podłączony, także to będzie tyle w tym konfigu. Uruchamiamy nasz moduł. Wtedy w kodzie jest to pozycja menu druga, to jest startowa pozycja menu. I do czego ona się odnosi? Podświetlę sobie tutaj. To już jest w setupie, ale to nie jest istotne. W loopie, czyli w naszej pętli, uruchamiamy funkcję menu LED. O tam odpowiedniej częstotliwości migania. Setup delay to jest też zmienna, czyli to jest kolejne po prostu opóźnienie, a nas obchodzi tutaj menu position 2. Skoczymy do menu LED i jak pamiętamy, menu position było 2. To jest ten default cycle, to jest moja funkcja. Teraz zobaczymy, co ona robi. Ona działa na tym czasie migania, delay time, i jest rzeczywiście tak, jak widać na prezentacji, miganie na przemian częstotliwość i zegar. Tu się zmienia właśnie ten cykl. To nie jest zrobione na delayu, tylko właśnie na milis, żeby nie blokowało mi wejścia na przyciski. Teraz na filmie podłączam panel z przyciskami i wciskam czerwony, czyli plus. Co to oznacza? Jeżeli wciskam plus, to to jest w pętli głównej loop. Już pokazuję. Jeżeli wciskam plus, to jest regulacja migania tego właśnie zegara częstotliwości i zegara czasu. Tu jest regulacja od 500 milisekund do 10 sekund. Także dosyć spory zakres, można sobie wyregulować, jak się chce, ale to się nie zrobiłem, żeby się to zapisywało, więc to działa tylko taki efekt. Jak się podłączy przyciski, można pokazać, że to tam tak działa. Po prostu regulacja migania. Plusem i minusem regulujemy, będąc w tym właśnie menu, w pozycji menu drugiej. Przechodzimy dalej.
Wciskamy przycisk wstecz. Co robi przycisk wstecz? Czyli ten biały przycisk. Biały przycisk jest tutaj. On nam cofa tą pozycję w menu. Możemy od razu skoczyć. Zobaczyć, gdzie to jest wykorzystane. To jest w menu LED. To z kolei wyświetla nam po prostu megaherce najpierw przy pozycji numer 1, czyli cofnięcie o jedną pozycję, a przy pozycji numer 0 zegar. Czyli jak dwa razy wciśniemy wstecz, cofa nam do zegara, a zegar już zostaje, bo wcześniej już nic nie ma. Nie ma case'a -1, tam jest zabezpieczenie zrobione, więc 0 to już jest ostatni, znaczy no pierwszy punkt w pozycji menu. Potem przyciskiem żółtym set. Wracamy, +1, +1, bo przycisk set nam uruchamia znowu ten if. Jeżeli jest wciśnięty, to +1 menu position. Tam później już jest to jakoś właśnie zrobione tak, że nawet nie pójdzie już wyżej, więc jest ok. Może tak to działać. Menu LED. No, bo default cycle jest ostatni jako default. Także to właśnie tak wygląda. A teraz zobaczymy, co się dzieje właśnie, jak się wciśnie przycisk set po tym default cycle, czyli po tym cyklu megahercy na zegar. Wtedy mamy, wyświetla nam właśnie ten napis HZ, coś, które robi preset frequency. Zobaczymy, co tu się dzieje. Tutaj to musiałem jakoś zrobić, żeby po prostu raz mi tylko wykonywało. Czyli raz dzieli liczbę z megahertz. To jest moja taka główna zmienna megaherców. To rozdziela po prostu liczbę całą na cyfry x1, x2, x3, x4, tak jak jest napisane w komentarzu. Także możemy wrócić spokojnie, zobaczyć, co tam dalej. I tu już ustawiamy naszą częstotliwość. Idziemy od pierwszej cyfry megaherców, od prawej, potem kolejne. Mogę Wam pokazać, jak to wygląda ta funkcja set frequency.
Tu jest pozycja, tu jest czas migania w tym trybie setupu. Jest troszkę zakomentowany, ale to nie jest potrzebne zupełnie. Zmieniamy cyfrę od 0 do 9, więc to jest właśnie, tak jak napisałem, mało potrzebne. Tu są też funkcje takie hertz minus, hertz plus. One też tam są tak zrobione. O, właśnie sczytuję z tablicy na odpowiedniej pozycji i to jest tak zrobione. Od 0 do 9. Jeżeli jest większe od 9, dodaj 0. Takie właśnie rzeczy. Jest jeszcze taka funkcja do zamiany czterech cyfr na liczbę czterocyfrową, żeby to było widoczne już później. Także to działa w ten sposób. Dobra, wracamy. Gdzie to było? Było set frequency. Są różne takie zmienne. Ok, to jest właśnie ten setup. Tu jest taki cykl, żeby to migało po prostu ta jedna cyfra. Wtedy, o, właściwie ta cyfra, którą zmieniamy, miga, czyli jest częściowo blank. Nie no, całkowicie jest blank. Później się zmienia na wyraźną. No i tak w takim cyklu to się wyświetla. Tutaj jest taka funkcja, żeby wyświetlało mi razem z zerem. Możemy przejrzeć, to jest z biblioteki tej właśnie TM1637. Wyświetla, o, na przykład 0166. Później to już jest wyświetlane bez tego zera. Możemy przejść dalej. Byliśmy w menu LED i już byliśmy w set frequency. To już mamy wszystko ogarnięte. Teraz jak wciśniemy set, wyświetlamy CL znak, znaki CL. Wchodzimy do set clock setup i tutaj ustawiamy minuty i godziny w bardzo podobny sposób, tylko tym razem minuty już są oddzielnie, a nie tak jak tutaj, że były cyfry oddzielnie. To są minuty oddzielnie i godziny oddzielnie. Czyli minuty do 59 i godziny do 23, od 0 do 23. Możemy to podejrzeć.
Z kontrolem. Tak to właśnie wygląda ta funkcja. Set clock minus. Tu korzysta z funkcji znowu minutes plus. I tak jak mówiłem, do 59, od 0 do 59, od 59 do 0 godziny. Tak, i tak to wygląda. Teraz co się dzieje, gdy wciskamy set? Kolejny raz. Wchodzimy do funkcji Save Settings. I co się tu dzieje? Wyświetla się napis set. Tak jest stworzony ten napis. Jest kilka, no sekunda przerwy. Wracamy do cyklu, czyli pozycja druga w menu. I zapisujemy do zegara RTC ten nasz megahercy. Jeżeli zrobimy zapis RTC, musimy to rozdzielić na cyfry. Tu jest rozdzielany właśnie tym splitterem z całej liczby właśnie na te cyfry. Każda cyfra jest w oddzielnej komórce przechowywana. Każda cyfra od 0 do 9. To jest tam ograniczone właśnie tym zegarem, bo nie mogłem po prostu większej liczby schować tam do tej pamięci RAM tego modułu RTC. A tak sobie rozdzielam i mam zapisane. Zapisane właśnie po utracie zasilania. Potem on wczytuje sobie z tego modułu RTC. I to jest wszystko. To tak to działa. No jeszcze mogę pokazać ten odczyt właśnie RTC, bo tu jest odczytywane w tym miejscu read RTC. Tutaj sobie odczytujemy kolejną cyfrę, każdą kolejną cyfrę do częstotliwości. Mnożymy razy 10 i z tego wychodzi nam cała liczba tutaj. I potem to megaherce wyświetlamy. To jest ta główna funkcja. Chyba nie pokazywałem jeszcze display megahertz, ale to za chwilę znajdę. Display megahertz tutaj jest. To jest prosta funkcja i ona wyświetla bez zera na początku.
Ok, to będzie na tyle chyba z programowania, bo nie chcę poświęcać to tyle czasu na programowanie, na cały ten kod. Jeżeli coś tam wychwyciliście, możecie dać znać. Może akurat jeszcze coś mógłbym poprawić tutaj. Wiadomo, tutaj piny cyfrowe Arduino są użyte od dwójki do siódemki. Ósemka jest podpięta, ale nie jest zaprogramowana. Można w przyszłości coś tu zmienić, jakbym chciał, ale na razie nie przewidziałem tutaj żadnej funkcji. Ok, to chyba będzie na tyle. Moduł zainstalowałem w starym komputerze, który obecnie pracuje na Intelu Pentium MMX 166 MHz. W każdej chwili mogę podłączyć się z przyciskami do modułu i zmienić szybkość migania oraz tak jakby zamrozić wyświetlanie na zegarze lub na częstotliwości. Oczywiście można też skorygować wyświetlaną godzinę lub zmienić częstotliwość. Ogólnie mocno przekombinowałem ten wyświetlacz, ale po drodze nauczyłem się nowych umiejętności, zwłaszcza programowania Arduino, Visual Studio Code, więc można powiedzieć, że to jest podwójne zwycięstwo. Także dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć!